Yo, make sure you take every last dollar from these fools. Now don't forget,
Skyline!
so we can bankrupt these fools.
Serio? Serio, tak właśnie patrzyłem i nie mogłem dowierzyć troszeczkę, że będziemy się ścigać Skyline'em, a tu jednak proszę, proszę, taka ładna niespodzianka. Świetnie.
This is a dirt spec ride. Don't let the name fool you.
Oh.
All over.
Yeah, I get that.
They take the jumps better than street cars, so watch for shortcuts where you can use that.
Wow. Ała. <laughs> Wyleciałem z trasy. Ale jest nitro. Wow. Będę musiał się tutaj nauczyć jeździć. Ale... Wow. Widzę, że ręczny trochę nam daje do skrętu. No już tak na sam początek. Ale trochę nam daje. A ja muszę się tutaj spiąć, żeby to wygrać. Oh yeah, oh yeah. Chyba sekundę tracimy. Wow. Wow, lubię tą grę. Nie wiem, czy pamiętacie, jak ja się podniecałem tymi właśnie cutscenkami nawet w Most Wantedzie z 2012 roku, że one są takie ładne i że pokazują trochę miasta. Tutaj jest jeszcze lepiej. Jezu, ja myślałem, że to się zawali jeszcze na ten samochód, to by było świetne.
Floor it. Almost done.
I nitro do samego końca będzie drugie miejsce. Nie pierwsze, czyli przegraliśmy. Mission failed. No musimy to jednak wygrać. Ha. Wow. Nie, to jest naprawdę fajne. Fajne. Bardzo fajne. O, Skyline na takie tereny.
Yo, make sure you take every last dollar from these fools.
5479. Nice one. Nice, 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 nice. Bardzo ładnie. Bardzo mi się to podoba. I te cutscenki. Naprawdę ja je mogę oglądać. Nawet nie chcę ich tutaj jakoś za bardzo skipować, bo one ładnie wyglądają, bardzo ładnie się prezentują. Fajny pomysł na te cutscenki. Sporo nawet pokazują. A że nie mamy takiego typowego startu, tylko gdzieś tam zaczynamy tak naprawdę z środka wyścigu. To to jest fajne. Bo jednak takie zwykłe starty to już chyba nam się opatrzyły, co nie? Że po prostu kiedy tak startujemy z jednej linii i po prostu, no,
All over.
Yeah, I get that.
They take the jumps better than street cars, so watch for shortcuts where you can use them.
Zmieniło to się, tak? Już się opatrzyło. Tutaj, kiedy mamy takie lotne starty, fajnie to wygląda. Jest to ciekawe. Jeju, jeszcze, że tutaj te rzeczy się podnoszą. To jest w ogóle coś niesamowitego. No, no, no. Dobra, tutaj pamiętam, że był ten kawałek tej prostej. Wow! Wow! Naprawdę, wow. Jeżeli to nie jest robione tylko pod betę, to powiem tylko jedno.
All right, that's good. Keep that lead.
Wow. Jeżeli ta gra naprawdę będzie miała takie efekty, kupuję w ciemno. 30 FPS-ów, ale stałe 30 FPS-ów, nie to co Watch Dogs. Ja pierdzielę. Jeszcze to są takie dodatkowe wyzwania.
All right, let's go. Finish this thing.
Świetne, świetne. Gro, zachwycasz mnie, a to tylko beta. Wow. Naprawdę wow. Chyba trochę za często mówię wow, ale jestem bardzo zachwycony tym, co tutaj widzę, tym, co ta gra pokazuje i tym, co mogę zobaczyć. Bonus do przyspieszenia. Świetnie. Wow. Jeszcze raz. Wow. Szczęka mi opadła do ziemi. Naprawdę, szczęka mi opada.
Oh, look at you. You making a name for yourself on these streets, boy. Making my name, too. Now get back on the road. You got work to do.
Mamy robotę do zrobienia. A przygrywa nam How you like me now? How you like me now? How you like me now? Tam. Wow! <laughs> Oh my god.
I got a job for you. Some punk in a big-ass truck has been muscling in on my turf. I need you to put him straight. Location's on your map.
Wybaczcie, ale właśnie zbieram szczękę z podłogi. O. O. O.
Chyba właśnie nie mówię, co muszę zrobić. A to chyba by było pytanie retoryczne. Nawet ta muzyka dosyć dobrze się wgrywa. How you like me now? Jak mnie lubisz teraz? I like you so much, ponieważ bardzo to lubię. Wow. Nie myślałem, że przeżyję takie zaskoczenie, grając w taką grę. Wow. Jestem zaskoczony i to bardzo pozytywnie. Wiedziałem, że ta gra może być dobra, ale nie spodziewałem się, że może być aż tak dobra. Ale to jest beta. Pytanie, czy starczy im pomysłów na pełną grę? Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. A gdyby to się okazała prawdą... To warto czekać. Warto, naprawdę warto. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Czekajcie, a będzie wam wynagrodzone. Proszę. O Jezu, to jest coś niesamowitego.
I left you a raid spec off-road vehicle for this job. Get in. You see him yet?
Yeah, I see him.
Good. Now mess him up. Take him down fast.
What's the hurry?
Hops out of hurry. This kind of job is best not to stick around, you feel me?
Wow, Porsche! Jako terenówka. Tak, mam nadzieję, że to jest Porsche. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Bo to by było coś strasznego, gdybym się pomylił. To jest chyba 911.
Driven raid before?
Not for a while.
Don't be afraid to throw her around, hit the bumps, push her. This ride can take it. Now bust that fool up.
Wow! Ale ten samochód skacze! Bardzo mocno skacze. Nie wiem, czy uda mi się go złapać, bo to wydaje się dosyć ciężkie zadanie. Przynajmniej jak na ten moment. Jeszcze jak ten samochód tak podskakuje. Wow. Jeszcze widoki na plaży. Jedź. On się tam oddala od nas. 2 minuty pozostały. Nie wiem, czy to nie jest jakoś zaplanowane, bo ja nie mogę go dogonić w ogóle. Samolot!
Ja pierdzielę, ten świat naprawdę żyje własnym życiem. No dawaj, no już jestem blisko ciebie, no, a ty się nie dajesz. No chodź tu. Chodź tu. No nie mogę go dogonić, nie wiem, czy to nie jest zaplanowane, żeby on się gdzieś rozbił. Bo ja nie mogę go złapać w ogóle. Próbuję, ale nie mogę. Wow! Wow, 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 wow. Gdzie ty jesteś? No chodź tu.
Oh, man, did you get him?
A little busy here, Troy.
Wow! Wow, wow, wow! 40 sekund. Panie, daj mi go dorwać, daj mi go dorwać. Jest niby w miarę blisko, ale no... Blisko to nie oznacza, że jest idealnie. Aj, nie trafiłem w niego.
Don't want to be around when the cops show.
Nie, chyba mi się to nie uda. Może się rozbije. Jezu, nie.
Oh, man, did you get him?
A little busy here, Troy.
No dawaj, jest, udało się go dorwać. To było dosyć łatwe na sam koniec, bo wystarczyło tak naprawdę jechać razem z nim. No, ale przynajmniej się udało. Wow! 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 Haha, świetne, świetne, naprawdę świetne. Brązowy medal, ale to nic nie szkodzi. Jak się wprawimy, to będzie świetne. Oh man, oh man, coś niesamowitego. Wow! Jeszcze raz, wow.
Are we done?
Yeah, he definitely got the message.
Nice. Nice. Later.
Hey, Alex, what's the update?
Troy's got me running all over the place after him.
Good. The more you do, the more he trusts you, the closer you are to your 510 Inc. Stay on it.
Z pewnością, z pewnością. Wow. <laughs> Chyba jedno, co mogę powiedzieć, nawet już za dużo razy nawet to powtarzam. Wow. To jest chyba jedno i jedyne słowo, które najlepiej można opisać tą całą betę, tak? Bo nawet nie będę mówił, że opisuję tutaj grę, bo to nawet nie o to chodzi.
Hey, yo, man, come get me. There are cops everywhere.
Dobrze, już jadę po ciebie tam, Troy. Myślałem, że może jakoś uda mi się ten. A pojedziemy sobie tędy. Wow, ta otwartość świata naprawdę. <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę. Ja tak sobie mówiłem, dopóki nie zagram, to w to nie uwierzę. Gram i nadal nie wierzę. To jest gra. Wow! <laughs> To jest moje jedyne słowo, które jestem w stanie tak naprawdę z siebie wydusić i które tak naprawdę najlepiej opisuje to, co teraz czuję. 30 klatek, okej, trzyma się. 30, bo 30 jest ten... Tak to zabezpieczenie, ale ja wolę mieć stałe 30 niż na przykład jakieś inne później problemy z tym związane. Środek pasa mamy wolny. Można pędzić. Ale hamować też trzeba czasami. Ja pierdzielę. Chyba się zakochałem, moi drodzy. Chyba się zakochałem. Żeby nie być takim gołosłownym. To jest... <laughs> To jest coś niesamowitego. Kurczę. Brakuje mi słów, a jeszcze pewnie jak się w nią bardziej zagłębię, to będzie jeszcze lepiej. No zobaczymy. Oby tak było. A teraz znowu pewnie przepiękna cutscenka, co nie? Chyba tak.
Hit it! Go, go, go! What the hell you waiting for?
Ho, ho, ho! Spoko, z miłą chęcią.
Joel, I'm going in. Target's cutting southeast.
Wow.
Dispatch, target. We got ourselves a police wanted level here. You know how to lose that shit, right?
Drive really fast and don't get caught?
Pretty much. You gotta get out of range of these knuckleheads. Longer they can't see you, the more the chance drops off.
Dobra, spróbujemy ich właśnie zgubić.
If you start crashing into civilians and smashing stuff up right in front of them, they'll bring a world of pain down upon you. Got that?
I got it, got it.
Wow. Au, tutaj się trochę za mocno ten... O, aresztowali mnie? Tak szybko? Naprawdę? Wow. To było bardzo szybkie aresztowanie. Myślałem, że tak jak w NFS-ie będzie się ten pasek wolniej napełniał, ale bardzo szybko aresztowali. Bardzo, bardzo szybko. Ale cutscenka wspaniała.
Go, go, go!
Podobały mi się te cutscenki w Most Wantedzie, ale tutaj są lepiej zrobione, bo nie są takie psychodeliczne. To jest naprawdę na plus, bo tutaj naprawdę widać, co się zaraz będzie działo. Wielki plus dla twórców. No i cóż, chcę się nie oglądać i chcę się brać w wyścigach dla nich.
What the hell you waiting for? Get us out of sight, man.
Więc warto. Naprawdę warto. Ja ich nie będę pomijał, bo to jest za dobre. Gdzie by się tutaj wybrać? Jakby ich tutaj jak najłatwiej zgubić?
We got ourselves a police wanted level here. You know how to lose that shit, right?
Drive really fast and don't get caught?
Pretty much. You gotta get out of range of these knuckleheads. Longer they can't see you, the more the chase drops off. You start crashing into civilians and smashing stuff.
Wow. Nie. No, <laughs> o, wiecie, że to jest trudne jak 150? Bardzo szybko się udaje im złapać nas, co jest ciężką przejażdżką. No, no, no.
Hit it! Go, go, go!
Tak nie za bardzo mam nawet pomysł, jak im uciec. A jak jadę w miarę prosto, to oni mnie bardzo szybko doganiają. Więc pewnie będę musiał zakręcać, ale jak zakręcam, to jeszcze nie umiem tak w miarę szybko tego robić. Więc oni robią to o wiele lepiej ode mnie.
But what the hell you waiting for?
Co jest trochę depresujące.
Get us out of sight.
I trochę mnie to stresuje. Samochód. Sorry. Znowu tędy.
10-4.
We got ourselves a police wanted level here. You know how to lose that shit, right?
Drive really fast and don't get caught?
Pretty much. You gotta get out of range of these knuckleheads.
Dobra, może uda mi się ich zgubić tutaj zaraz.
Longer they can't see you, the more the chase drops off.
Aj, jeszcze jeden tam się gdzieś.
You start crashing into civilians and smashing stuff up right in front of them, they'll bring a world of pain down upon you. Got that?
I got it, got it.
Kurde, myślałem, że już uda mi się go ten zgubić, ale tutaj widzę, że nie. A tam ci jeszcze gdzieś jadą. Ło. Okej, dobra.
Stick to grid pattern and
What did you do? Well, yo, so you just automatically assume I did something, right? I'm guilty until proven innocent, right?
4, 3, 2, 1.
Nah, man. I didn't mean anything by that.
<laughs> Settle down, man. I'm just...
Jednak za trzecim razem się udało. I to chyba w dosyć nawet dobrym wykonaniu. Zobaczymy. Nawet bardzo dobrym. Złoto. No, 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 brawo. Złoto, pierwsze złoto, no. To jest to, co lubię. Zacząłem się wczuwać w to, co robię. Świetnie.
All right, yo. Good job. I owe you one.
Anything to report?
Just saved Troy from a stretch in jail. Same old, same old.
I'll pick him up when you've got your ink. Stay on mission.
Dobrze, poproszę mapę. Bo się wybieramy na kolejny destination, który jest w miarę niedaleko. Pojedynek. O, zobaczymy, co tam nas czeka na pojedynku. O, rany.
So you're Troy's new driver, huh? Looking for that 510 ink?
Who's this?
Your replacement. Unless you beat me on the track. The location's on your map.
No właśnie. Czyli będziemy musieli kogoś pokonać. Gra prezentuje nam wszystkiego trochę po trochu. Trochę po trochu. Masło maślane. Ale tak naprawdę to jest bardzo dobre rozwiązanie. Żebyśmy mogli spróbować wszystkiego. Tak. Dostajemy ciasto. Ale tak najpierw dostajemy trochę kremu, później trochę biszkoptu, a później dostaniemy samą polewę czekoladową. A finalna gra będzie całym ciastem, które na pewno z przyjemnością się zje. Ja już to czuję, że to będzie dobre ciasto. Nawet powiedziałbym, że chyba bardzo dobre. <laughs> Zobaczymy. Jedziemy dalej.
Two been beefing. That ain't good for me or my hood. And I need to send a guy to St. Louis. So this is how it's gonna be. Winner gets a promotion. Loser takes it as a life lesson, and this argument is over. Winner here takes another step towards the ink.
Drag race. To jest drag race. O man, chyba przegrałeś. <laughs> Nawet są dragi. Szkoda, że na automacie, a nie na manualu. To by było lepsze. Ale są dragi. Pewnie srebrna część. Zgaduję. Tak. Zgadłem, że to będzie srebrna. Jako co? Tak, dyferencją. I bonus do przyczepności. No, świetne, świetne. Bardzo mi się to zaczyna podobać. No, chociaż od samego początku bardzo mi się to podoba.
Good work. Now listen, I own Detroit. No question about that, so I'm branching out. Head down to St. Louis. I got some things I need you to do.